Witajcie, z tej strony Filip. Jest to kurs programowania w języku Java organizowany przez Bibliotekę Publiczną Miasta i Gminy w Cybince. Dzisiaj zajmiemy się kolejną instrukcją. Jest to instrukcja for, czy zwana tak bardziej popularnie pętlą for. I jest to też wstęp do tak zwanych pętli, tak? Czyli ogólnie rzecz biorąc, pętle są to takie instrukcje, które mogą się wykonywać więcej niż jeden raz. Więcej albo po prostu raz, tak? Czyli tak jak wcześniej na przykład mieliśmy instrukcję if, no to instrukcja if wykonywała się raz. Pętla może się wykonać raz, albo zero razy, albo więcej niż raz, tak? I dzisiaj poznamy, prawda, pętlę for, której składnia wygląda w ten sposób. Piszemy wpierw int, na przykład licznik równa się 0. W pętli for pierwszym, <coughs> przepraszam, pętla for przyjmuje generalnie trzy argumenty. Pierwszy argument są to zmienne, które będą brały udział w iteracji tak zwanej, tak? Czyli iteracja jest to przebieg pojedynczy pętli, tak? Jedna iteracja to jest pojedynczy przebieg. Wszystkie tutaj argumenty, że tak powiem, tej pętli for są oddzielone średnikami. Int licznik równa się 0, na przykład licznik mniejszy od 5. Drugim argumentem, jak widzimy, jest to argument logiczny, czyli jak długo pętla będzie działała, tak? I trzeci argument to jest licznik plus plus, czyli to jest inkrementacja tej zmiennej. Dlaczego tą zmienną inkrementujemy, słuchajcie? No zobaczmy. Mamy zmienna licznik równa się 0, licznik mniejszy od 5, licznik plus plus. Czyli na początku ta zmienna będzie wynosiła 0, skończy się dana iteracja, czyli cały przebieg, czyli wszystko tutaj, co jest w tych nawiasach klamrowych, od początku do końca będzie miało cały przebieg, no to zaczyna się kolejna iteracja, tak? I ten licznik zwiększy się o 1 po zakończonej iteracji. A tutaj licznik mniejszy od 5 jest to taka, powiedzmy, nazwijmy to flaga, czy nasz wartownik pętli, który czuwa nad tym, żeby pętla wykonała się tutaj określoną ilość razy, tak?
I wyświetlmy sobie teraz to, co się dzieje w tej pętli. Wyświetlmy sobie po prostu licznik, tak? 0, 1, 2, 3, 4. Czy to nam się zgadza? Czy ta wartość licznika się zgadza? W sensie ona się zgadza, ale dlaczego są takie wartości? Zobaczmy. Mamy warunek licznik równa się 0, jest. Licznik mniejszy od 5 jest. Czyli od 0 do 4 włącznie, tak? 5 cyfr nam się wyświetliło. Możemy tutaj robić przeróżne rzeczy i spróbujmy sobie zrobić takie coś. Licznik to się równa 10. Możemy też tej zmiennej licznik używać wewnątrz pętli. Kiedy zrobimy na przykład licznik równa się 10, wyświetli nam się tylko dziesiątka i nic więcej. I dlaczego takie coś nam się po prostu wyświetli? Dlatego, że mieliśmy tutaj warunek, że pętla będzie działała, dopóki licznik będzie mniejszy od 5. Ok, czyli na początku licznik miał wartość 0, ale po wejściu do pętli ustawiliśmy mu wartość 10, tak, dla tego licznika i tą wartość wyświetliliśmy. Dobrze. W tym miejscu iteracja ta się zakończyła i program sprawdza warunek, czy licznik jest mniejszy od 5 nadal. Nie, on już nie jest mniejszy od 5, tylko on wynosi 10. Jeżeli tak, no to wychodzimy w ogóle z pętli, tak? Tak więc, tak tutaj to są, że tak powiem, podstawy, jeżeli chodzi o pętlę for. Można na przykład zrobić sobie zmienną jakaś, nie wiem, licznik 2 równa się też 0 i możemy tej zmiennej też używać. Oczywiście zmienne możemy tworzyć poza pętlą. Na przykład zróbmy sobie takie coś, int licznik równa się 0. Teraz zobaczymy błąd, tak? Dlatego, że w pętli for została utworzona zmienna licznik i poza pętlą for też istnieje zmienna licznik. I tutaj jest konflikt tych nazw, tak? Dlatego, że istnieją dwie takie same zmienne, które mają właściwie taki sam zakres. Ta zmienna została utworzona przed pętlą for, więc ona powinna być widoczna, ona no będzie widoczna po prostu tutaj. Więc możemy rozwiązać ten problem na dwa sposoby. Pierwszy sposób jest to usunięcie tej zmiennej. Drugi sposób jest to usunięcie tych zmiennych.
Widzimy, mamy tutaj pusty argument. Argumenty mogą być puste, aczkolwiek jeżeli ten argument sprawdzający na przykład będzie pusty, no to pętla będzie działała właściwie, powinna działać cały czas. Jeżeli ten argument będzie pusty, czyli nie nastąpi inkrementacja, a no ten będzie spełniony cały czas, tak? Czyli zmienna się nie zwiększy. Zobaczcie, jeżeli to usunę i uruchomię teraz program, no to mamy od 0 do 4, czyli wszystkie wartości tego licznika, nie? A zobaczcie, jeżeli usunę to, tylko pamiętajmy też o jednej ważnej rzeczy. Jeżeli nawet usuwamy wszystkie te argumenty pętli for, muszą być średniki zawsze, tak? Mogą to być argumenty puste, ale zawsze, czy to będzie argument pusty, czy nie, zawsze po nim musi być ten średnik, tak? Nie możemy tych średników po prostu sobie usunąć. Zobaczcie, jeżeli sobie uruchomimy teraz ten program, to patrzcie, co się dzieje. On działa cały czas i właściwie musimy go ręcznie tutaj poprzez naciśnięcie tego przycisku stop main ręcznie go wyłączyć, tak? I ta zmienna licznik cały czas będzie miała tutaj wartość 0. Spróbuję takie coś jeszcze zrobić, zobaczymy, czy to zadziała. Tak. Widzimy? To jest taki sprytny dosyć sposób na niewprowadzanie o 1, 2, 3, 4, ale z jednej strony sprytny, z drugiej dosyć mylny sposób, dlatego że widzimy, że jeżeli tutaj ustawimy, prawda, wartość tej inkrementacji, to te wartości będą nieco mylące. One będą się, tej wartości zmiennej licznik, one będą się nieco różniły od takiego standardowego zapisu, tak więc lepiej to zapisać po prostu standardowo licznik plus plus i też po prostu lepiej, jeżeli pętla for po prostu umożliwia tworzenie zmiennych wewnątrz jej jako argument, to po prostu lepiej sobie taką zmienną tutaj utworzyć, tak? Jeszcze powiem o słowie kluczowym break w pętli for. Ogólnie słowo kluczowe break umożliwia nam wyjście z danej instrukcji. Jeżeli coś tam się stanie, no to wyjdź z danej instrukcji. I zobaczcie, w tej pętli mogę sobie stworzyć instrukcję if, nie ma problemu. Na przykład if licznik równa się 3, break.
Też takie małe pokazanie tego, że jeżeli mamy jedną linię na przykład w instrukcji if, nie musimy stosować nawiasów klamrowych. Możemy je stosować, żeby było bardziej czytelnie, ale nie musimy tego robić, tak? Jeżeli mamy jedną linię, tak jak tutaj, jeżeli coś byśmy później dopisali, no to już powinniśmy stosować nawiasy klamrowe. Uruchomimy sobie teraz ten program. Co widzimy? 0, 1, 2, 3. A nawet sobie zmniejszmy do 2. Uruchomimy sobie teraz ten program. Mamy 0, 1, 2. I co tutaj się dzieje? Licznik mniejszy od 5. No jest mniejszy od 5, ale trójka też jest mniejsza od 5, a program właściwie wyszedł z całej pętli. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że wewnątrz pętli utworzyliśmy sobie instrukcję if, czy użyliśmy tej instrukcji if, która sprawdza, czy licznik jest równy 2. Jeżeli licznik jest równy 2, to wyjdź w ogóle z pętli for. Dlatego to break oznacza w tym przypadku wyjście z pętli for, prawda? Tak więc w ten sposób można wychodzić na przykład z danej pętli. Jest jeszcze inny sposób. Na przykład stwórzmy sobie boolean wartownik równa się true. A nie można tak zrobić, dobra. Chyba powinny być te same typy. To pokażę Wam jeszcze inny sposób wyjścia z pętli, taki dosyć, można powiedzieć, tak elegancki. <laughs> Po prostu inny. Wartownik równa się true. Mamy zmienną wartownik równa się true. Następnie tą zmienną wartownik ustawimy sobie tutaj w argumencie sprawdzającym wartość logiczną. Oczywiście można je łączyć, tak jak w innych instrukcjach, tak? Te argumenty logiczne jak najbardziej można tutaj łączyć. Jeżeli, słuchajcie, też taka mała rzecz, nie? Jeżeli ustawię sobie samą zmienną wartownik, to to będzie oznaczało, że chcę sprawdzić, czy wartownik ma wartość true. Czyli i wartownik równa się to samo, co wartownik równa się true. Tak? To jest to samo. I zobaczcie teraz. Na razie to sobie usunę. Uruchomimy sobie naszego maina i faktycznie od 0 do 4 wszystkie te liczby się wypisały, cyfry. A teraz zrobię coś takiego. If licznik równa się 2, wartownik równa się false.
I co się stanie? Mamy 0, 1, 2 znowu. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że podobnie jak w przypadku poprzednim ustawiliśmy dla licznika inaczej. Sprawdziliśmy, czy licznik ma wartość 2. Jeżeli ma wartość 2, to ten wartość wartownika ustawiliśmy na false. To jest wartość logiczna. A tutaj cały ten argument oznacza, że wejdź do pętli, do kolejnej iteracji pętli tylko i wyłącznie w przypadku, kiedy licznik jest mniejszy od 5 i wartownik ma wartość true, tak? Tak jak mówiliśmy, to wartownik, samo zastosowanie zmiennej wartownik, czyli zmiennej logicznej wartownik, oznacza to samo, jakbyśmy napisali wartownik równa się true. I w tym miejscu ustawiliśmy na wartownik tego wartownika na false, czyli ten warunek już po tej iteracji, gdzie licznik jest równy 2, nie jest spełniony, tak? Ten cały warunek nie jest spełniony, bo licznik jest mniejszy od 5, ale wartownik już ma wartość false, a pętla chce, żeby on miał wartość true, tak? Tak więc w ten sposób też można poprzez takie zmienne logiczne wychodzić z pętli. Oczywiście tutaj można stosować inkrementację, postinkrementację, preinkrementację, postdekrementację, predekrementację, tak? Na przykład można też napisać, jeżeli chcemy zrobić, że tak powiem, większy skok, bo tutaj mamy skok o 1, tak? Czyli na przykład teraz sobie uruchomimy tą pętlę, to mamy 0, 1, 2, 3, 4. Mamy skok o 1. Możemy usunąć to w ogóle. Jeżeli chcemy na przykład mieć skok o 2, robimy licznik plus równa się 2, po prostu. Uruchamiamy 0, 2, 4. Tak więc w ten prosty sposób sobie zmieniliśmy wartość tego przeskoku w pętli. I tak wygląda po prostu stosowanie pętli for. Dziękuję za uwagę. Cześć.